Marta ma 16 lat. Od urodzenia cierpi na dziecięce porażenie mózgowe. Rodzice Marty przez lata sami zmagali się z chorobą córki. Dopiero wsparcie warszawskiego Hospicjum dla Dzieci zmieniło ich życie.
Mam pasję, biegam długie dystanse. Wiele lat mieszkaliśmy w Legionowie, pracowałem na Mokotowie. Zdarzało się, że z Legionowa na Mokotów 36 km przebiegałem w jedną stronę. Absolutnie nie zabieram czasu na trening, który powinienem poświęcić w domu.
A wręcz przeciwnie, bieganie daje siłę psychiczną i Zbyszek daje radę we wszystkim. <laughs> Po prostu ma siłę wtedy psychiczną i nieraz jak ja w dołku byłam, to on stawiał mnie do pionu.
Marta się urodziła, z początku było, że jest okej, ale po jakimś czasie zauważyliśmy, że bardzo dużo płacze, właściwie prawie non-stop. Po 2,5 miesiącach, jak się
Dowiedzieliśmy, że jest to dziecięce porażenie mózgowe i od tego momentu praktycznie ciągłe wizyty, lekarz, szpital. Marta przez pół roku praktycznie jej życia cały czas chorowała na zapalenie płuc. Pojawił się później Miłosz, także było to wszystko bardzo trudno nam zorganizować. No, przeżywaliśmy to niesamowicie ciężko.
czułem, że stoimy przed ścianą, której nie możemy przebyć. Już mieliśmy problemy z psychiką, bo dzień za dniem jest taki sam. Godziny lecą, człowiek od niej odchodzi i wie, że się tak naprawdę oddala. Że tej pracy nadal jest coraz więcej, a sił nam ubywa. Myśli, muszę powiedzieć, że były skrajne, nawet samobójcze.
Co tam u was?
Dzień dobry, Elunia.
Witam was. Cześć Miłosz, witam cię. No jak tam Ewunia?
Dzień dobry, Elunia.
Wszystko dobrze widzę, buzie uśmiechnięte.
Wszystko dobrze.
Od razu po mamie widać, że z Martą wszystko w porządku.
Tak, tak, musimy. Tak, dzisiaj wszystko było dobrze.
Bardzo się cieszę.
Dzisiaj pięknie noc Marta przespała.
To świetnie.
Czekaliśmy 16 lat na coś takiego, co nastąpiło rok temu. Faktycznie powstała grupa ludzi, którzy założyli coś wspaniałego.
Wszystko mi opowiesz, tak?
Właśnie to hospicjum.
Marty, co u niej słychać?
To było tylko w moich marzeniach.
Chodźcie, chodźcie.
Cześć Mart.
Najważniejszym celem hospicjum jest to, żeby dzieci nie cierpiały i takie są właśnie oczekiwania rodziców względem nas. Poza tym staramy się ich odciążyć z wszystkich spraw, które normalnie ci ludzie musieliby załatwiać w różnych urzędach, aptekach, placówkach służby zdrowia i tak dalej. Tym zajmujemy się my.
Najważniejszym jakby atutem tej opieki jest poczucie bezpieczeństwa dla rodziców, no bo mając chore dziecko kilkadziesiąt kilometrów od Warszawy, no w momencie, kiedy pojawi się jakiś problem, no to oni praktycznie mają informację, jak udzielić pomocy w ciągu minuty, dwóch. Natomiast fachowego pracownika mają w ciągu 2 godzin u siebie w domu.
Hospicjum zapewnia chorym dzieciom całodobową opiekę lekarza i pielęgniarki. Poza tym w hospicjum pracują psycholog, kapelan, pracownicy socjalni, wolontariusze, rehabilitant. Chodzi o to, żeby stworzyć taką kompleksową, my to nazywamy holistyczną opiekę nad całą rodziną, bo wiemy, że na cierpienie nie składają się wyłącznie elementy fizyczne, ale również psychiczne i duchowe.
Dzień dobry, Martusiu.
Martunia, zobacz, kto przyjechał do ciebie.
Witam cię, słoneczko. Jak tam dzisiaj się czuje?
Martusia.
Opieka nasza polega na tym, że pokazaliśmy mamie, uświadomiliśmy ją, jak można postępować z dzieckiem w tym stanie, żeby było w domu, żeby nie musiało być pod stałą opieką szpitalną. Poza tym mama nieco psychicznie się wyciszyła, ma z nami większy kontakt i z całą rodziną niż było to do tej pory. No już wspaniale, 93 na 70. Także wspaniale. W razie potrzeby, jeżeli rodzina ma trudną sytuację materialną, to wspieramy ich zasiłkiem. Również robimy pewne udogodnienia, które mają służyć dzieciom i rodzinie, żeby ułatwić im życie w danym miejscu, w którym się znajdują. Tu takim przykładem może być na przykład to wyjście na taras, które zostało <clears throat> zrobione przy pomocy hospicjum, żeby Marta mogła z łóżkiem wygodnie z rodziną wychodzić i tam odpoczywać wtedy, kiedy jest to potrzebne.
Po tylu latach pierwszy raz w życiu, nigdy o tym nie marzyliśmy, nawet nie marzyliśmy. Ale hospicjum nam załatwiło pobyt nad morzem. Jak jeszcze tylko zajechaliśmy nad morze, mówię: Ewa, żono moja, chodź, zrobimy porządki z tymi moimi ciuszkami, poukładajmy to. A ona mówi: chodź nad to morze. <laughs> Zawsze ciągnęło mnie, żeby mieć własną rodzinę. A nawet ja marzyłem o rodzinnym domu dziecka. Jako że sam wychowałem się w domu dziecka, nigdy nie miałem prawdziwej rodziny, więc patrząc, będąc niedużym chłopakiem w domu dziecka, jak ktoś przyjeżdża z rodziców, my małe dzieci wszyscy lecieliśmy i staliśmy i zazdrościliśmy po prostu, że ktoś mógł z rodziny przyjechać do tego kolegi czy tej koleżanki.
O życie Marty zawsze będę walczył do końca i czasami miałem takie marzenia. Jeśli by ktoś był tak mocny na świecie i powiedział mi, słuchaj, weź tą Martę na ręce, przebiegnij maraton, a ona ozdrowieje. I bym się na to zdecydował, że pewnie bym ją wziął i wystartował w takim maratonie.
Nawet w najtrudniejszych sytuacjach możemy liczyć na pomoc organizacji pozarządowych, a więcej informacji znajdą Państwo na stronie www.ngo.pl.